Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru, Lara Croft Tomb Raider Anniversary, czyli że rocznicowe. Część z was, która mnie ogląda, namawiała mnie, żebym to nagrał już od dłuższego czasu. Fabuła podobno nie jest jakichś najwyższych lotów, ale mogę zobaczyć rzeczy, które, które są spoko. <laughs> E, <clears throat> No i co? No i myślę, że tu nie ma co więcej gadać. Medium, start, lecimy.
Now, what's a man gotta do to get that sort of attention from you?
If that's the sort of attention you want, Larson, you're well on your way.
Sounds like fun, but I'm only here to make an introduction. Lara Croft, meet Jacqueline Natla of Natla Technologies.
Good afternoon, Miss Croft. My research department has recently turned its focus to the study of ancient artifacts, and I'm led to believe that with the right incentive, you're just the woman to find them for me.
I'm afraid you've been misled. I only play for sport.
Which is precisely why I've come to you, Miss Croft. This is a game you've played before, with your father. You both spent years searching for the Scion of Atlantis. All you needed was the location of Qualopec's tomb.
You found Vilcabamba.
How quickly can you get to Peru?
Vilcabamba continues to elude us, and my insistence that we press on in spite of these failures has morale low. I suspect Jenkins to be the author of this sedition. He simply refuses to accept the possibility that Atlantis is the foundation upon which all known civilizations were built. Increasingly, I find it is Lara alone who remains untainted by academic dogma and open-minded enough to see this truth.
Lo siento. No traje bastante cuerda.
Not to worry. I'll find another way up.
Okej, dobra. Um, tym się skacze. Widzę, że tutaj nie zrobili żadnego myku. Prawda, grafika nie jest jakoś wybitnie kwadratowa, ale nie mieli focha o to, żeby nie, nie seksualizujcie tak głównej postaci, to jest kobieta i ona ma swoje prawa. Dobra, jest kobieta, ma swoje prawa, co nie znaczy, że może być przyjemnie na nią patrzeć, nie? Nie wiadomo dokąd idę. Okej, trzeba się przygotować, znaczy przyzwyczaić do tego. Aha, czyli teraz będziemy robić Prince of Persia. Spoko. Luzik, ja jestem dobry w takie gry. Aha, tym się puszczam. Tym się rzucam, tym używam jakiegoś grappling hooka. Okej, czyli tak to naciskam. Już wszystko mam ogarnięte. O, ale hit! Fajnie, fajnie, podoba mi się to. O, jest o wiele łatwiej niż w tym. W... No, w Splinter Cellu. To na pewno. O, pięknie. Ty, dziewczyno, ty wiesz, co robisz. Dobra, to jest okej. No dawaj, łap się tego tam. Nie? Jump. Ej, luzik. Dobra, ogarnięte. Mhm, czyli jak jest checkpoint, to samo się zapisuje, wszystko super. Cześć, Ching Chong Patong. Co tam? Patrz na mnie, jak skacze.
Oh, allí estás.
Okej.
Mira, ya llegamos.
Mhm.
No sé cómo abrirlo.
Nie wiesz, jak to otworzyć, czyli ja muszę się dowiedzieć. Okej. To będzie łatwe. Pięknie. Dawaj, Lara. Oj, za słabo. God damn it. Za pierwszym razem. A, ja tu się muszę rozbujać. Uuu, co to było? Co to był za zoom na ekranie? A, zepsułem.
No, dawaj chłopaku. Znaczy dziewczyna. Alright. To robimy tak. I jeszcze troszkę tu i do góry. Pięknie. Uuu. Co ty robisz, dziewczyno? Lip. <laughs> Cześć, Ching Chong Patong, przeżyjesz to? A w ogóle nie wiedziałem, że w serii Tomb Raider jest coś o potworach. Uuu, uuu, uuu. <gasps> Myślicie, że to Mokiko Kizori? A nie, to wilki po prostu, okej. Okej. Jak to możliwe, że masz całe kolano? Nice. No wyrżnęła cztery pieseły i zabiła Ching Chong Patonga. Lara, ty wredna kobieto. Ważne, że mam pistolet teraz. <laughs> Koleżka mi tutaj przyprowadził? Cholera. Nie pochowam go, ani nic. Niech se tam leży. Okej. Czyli wprowadzenie mamy za sobą, tak? Mhm, czyli tu są spluwy. Spoko. Łop, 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 łop. <laughs> Fucking dostałem w tyłek. <laughs> Ale prawie mi się udało. Dobra. Idziemy tędyk. Łatwe to jest. Ćwir to szybko panuje. Raz, dwa. Mhm. Łatwiezna. Co to był za dźwięk? Nie wiadomo. Koleńczyk. O, o. Dobra, tym się strzela. O cholera! Dobrze to celuję samo, bym umarł. Czy tu coś gdzieś mogę iść? Coś ten odkryć, nie? Nope. Dobra, idziemy dalej. Tym zmieniam widok chyba, tak? Tak. Tym nic nie robię. Okej. Dobrze.
Aha, nie mam nieskończoność naboi, dobra. Oho. Hmm. No, łap się tego! O, mogę się wspinać. Nice. A jak to miło wygląda. E, do góry. Okej. Okay. Upsy daisy. Jest, idealnie. Aha, mam się spuścić, tak? Czym? Chyba tym. Okej. Tam coś jest do odkrycia. Spoko, chcę to. <gasps> Nie, w tę stronę, dziewczę. Głupie. No, trudno. Hmm. Tak ogólnie to już trochę umieramy, tak? No trudno. No mam jakąś apteczkę, a nie będę używał. Tylko losery używają apteczek, prawda, Gro? Pewnie, że tak. I wspinaczka od nowa, tak? Stąd przyszliśmy chyba, nie? Tak. Dobra. Do góry trochę. No tak o. I teraz się bujamy. No pięknie. Muszę się przyzwyczaić do tego, że najpierw musi się zmienić kamera i dopiero wtedy wiadomo, dokąd ja skaczę. No tu muszę przejść tak o. Jeszcze trochę. Nie tam. Tam, właśnie tak. I do góry. Co tak zaglądasz? <laughs> A co tam jest? A, kuku. A gdzie jest Bobas? <laughs> Uuu. Okej. I co teraz, Laro? Dokąd chcesz iść? Nie wiadomo. Um, po prostu wracamy i schodzimy na dół? No to wygląda. Tylko już nie skaczemy tam, bo tam to nas zabije to. Pięknie, ćwier.
Oszlak. Ale przeżyliśmy, spoko. Dobra, czyli teraz... O nie! Umieraj! Znaczy nie ty, Lara. O nie, muszę odkryć, jak się używa tych apteczek. Fuck. Jak się używa apteczek? Tak się używa. Pięknie. O kurde. On tak mało odzyskują życie? No trudno. No dobra, zaskakuj. Tu chyba wygląda na to, że jest bezpiecznie. Są tylko jakieś dziwne drzwi. Tworzymy je. Okej. Czym robiłeś ten przewrót? Tym, dobra. Uuu, nice. Tu wygląda na to, że jest super przyjemnie, fajnie, kolorowo. Na dole coś mogę zabrać? Nie widzę nic. Dobra, to idziemy dalej. O nie, po co, wilku? O, o. Jak... Hmm, jak to robisz, żebyś celował? Nie? Tak podskakuję. Tak wyciągam broń, tak? Nie. No nie da się, dobra, niech są to biega w miejscu, co mnie to. Szlak! Okej, zabiłem je wszystkie. Dobry jestem w to, a co? Ja. Dawaj, Lara. Też się rozwalisz? Pięknie, ćwir. To po prostu jakbyś grał w tą grę od zawsze. Tu coś też będzie chciał mnie zeżreć? Na pewno. U, linę. No okej. Okay. Jumpu. Co tam jest na dole takiego? Chyba nic. Nie idziemy. O, tam coś jest. Ja chcę iść tam. Tam o. Jak się tam dostać, gra? Hmm. Mogę się rozbujać na tej linie. Nice. Niedźwiedź! Tu jest niedźwiedź! Niedźwiedź tu był! Cześć, niedźwiedź! Jesteś niebezpiecznym zwierzem. Cholera. No. Czy tu jest coś ciekawego? Drzwi jakieś. Hmm. No, e, tak się używa, przecież wiem to. Drugi niedźwiedź. <laughs> Uuu, jest tutaj drugi artefakt, spoko. Chcemy go. O nie, zamknęły mi się drzwi. O, znowu będą wilki. Nie, nie ma na szczęście. To dobrze. Dobra, to teraz wracamy tam, gdzie jest lina, bo ja chcę zdobyć to coś, co tam jest. Dawaj, Lara. Nie ma czasu na sentymenty. Wow! Ona takie czary potrafi, kto by pomyślał. Do góry, hop. Teraz do liny, hop. Tu jest lina. No idealnie, dziewczyno, ty dokładnie wiesz, co ja chcę zrobić. No. A musimy chyba zejść niżej na tę linię, tak. No, nie, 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 zejść niżej się boję teraz. Hop. Ja... No ja nie dosko... <laughs> Co to było? Lara. No dawaj, chłopaku. Znaczy dziewczyno, czemu ja do niej mówię chłopaku cały czas? Jest! Apteczkę dużą zdobyliśmy, ale hit. Warto było. A szlak. Do góry. Nie? Mogę zejść tędy? Nice. Dobra, to wracamy tutaj. Aha. Nie, no babo. Alright. I teraz już skoczymy tam, gdzie trzeba. Może jeszcze mogę się wspiąć na górę, ale już mi się nie chce. Wystarczy. Ale tu jest mrocznie. Laro. Aha. Aha. Ach, tutaj jest. Łatwizna. Ps. Lajcik. Ohoho. Okej. No rusz się.
O kurde. Jakim cudem? Ten odcinek miał być bez śmierci, gro. To jeden na mnie zabija? Bo dostałem w głowę? Ciekawe. Shift, żeby kucać. A, okej. Nie! <laughs> Głupi. Ała. Nice, udało się. Prawie nie żyje, ale to nic. Ważne, mi się udało tam dojść. O kurde, tu będzie skakania trochę też. O, można usłyszeć rzeczy, tak? Czekaj, gdzie? O, tak się używa apteczek. Dobrze wiedzieć. Mhm. W sensie, że coś blokuje, tak? O to chodzi? Gro, jak tu wejść? Tutaj. Dawaj, małe mapiszonku. Wilk też znowu? Tam jest wilk. I po wilku. O, nie, ojcze, tak. Nic takiego się nie stało. Okej. Kolejny wilczek. Jak one się tam dostały, te wilczki? I po wilczku. Dobra, wystrzelajmy się z tego, zmienimy sobie magazynek. Świetny pomysł, ćwir. Uff, Boż. Przez to wszystko jestem taki zestresowany i podenerwowany, ja nie wiem. Mhm. Najpierw się przesuń trochę, dziewczyno. Tak, o właśnie. Teraz dopiero się bujamy tutaj. Ale nie to... O. No tak. O, spoko, i to się już nie rusza, tak? Nie. Czy to jest czasówka? To jest czasówka.
Dawaj, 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 dawaj. Szlag by to. Ale dobrze zrobiłem, że najpierw zdobyłem tamto, a teraz otworzę to. Hm. Dobra, zeskakuj tu. Szybko. Szybko na guzik. Pięknie. Udało mi się. Pięknie. Beautiful. Lara, ty też jesteś beautiful. Możemy grać dalej. Tak. Ale dopiero w następnym odcinku, bo zobaczymy, co jest za tymi drzwiami. E, tylko jedna śmierć, czyli tak jakby zero. E, jak się podobało, to lajkujcie, pędźcie, subskrybujcie i buziaczki, papatki. O nie. Trzeba być cichutko.
Flat on your back like one, two, three.